Trwajcie w miłości mojej to hasło drugiego już spotkania ze wspólnotą Guadalupe. Potrwa ono od dwudziestego drugiego do dwudziestego czwartego lipca.
Dlaczego warto do nas przyjechać? Dlatego, że spotkacie wyjątkowych ludzi, ludzi o czystych sercach, ludzi, którzy chcą sami napełniać siebie miłością Chrystusa, ale napełnić tą miłością również innych.
Bardzo mocno pomaga nam osoba błogosławionego Carlo Acutisa, którego będziemy przyjmować w relikwiach.
Zapraszamy tym razem nie tylko młodzież, ale rodziców i młodsze rodzeństwo.
Chcemy wspólnie przeżyć coś dobrego.
Trwajmy w miłości razem.
Oprócz miłej zabawy czeka nas też kilka ciekawych wykładów. Nie zabraknie również czasu na modlitwę i spotkanie z Jezusem.